Najstarsi biegacze Runmageddonu są przechowywani w specjalnym Muzeum Siwych Dziadów. Tu można zwiedzać, dziesiątaka się płaci. Szymon Muzeum, specjalne miejsce, gdzie można zwiedzić i oglądać w ramach Nocy Muzeów Starego Dziada, który się nie nadaje do niczego. Zapraszam serdecznie w ramach, to jest bonus w Runmageddonie. Do fajnych dziewczyn, proszę.
Jak się raz spróbuje, to uzależnia, jak nałóg z każdym kolejnym ma się coraz większą chęć wzięcia udziału.
Adrenalina, pozytywna energia, no i to uzależnia.
Tragedia, ale coś wspaniałego. Mam nadzieję, że nie ostatni raz.
To jest parkour.
To jest coś, co jest potrzebne na pewno młodzieży i nam wszystkim tutaj, bo naprawdę można się sprawdzić, można sprawdzić swój charakter i oby tak, Daniel, kontynuujcie, coś pięknego. Polecamy wszystkim.
Mam dwie córki, także synek mi się może przydał.
Jak chcecie być przeczołgani, obłoceni i na koniec wylądować w lodzie, rewelacja.
Zjazdy na dupie, polecamy.
Uwaga, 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 uwaga!
Było dosyć ciężko, już mój piąty Runmageddon w tym roku. Jest pierwszy weteran. Jest naprawdę super, dzisiaj biegliśmy dla dwóch osób. Dla Krystiana Rępały z Tarnowa. Smutna wiadomość dla wszystkich fanów sportu walki. I dla Mohameda Ali, który dzisiaj niestety zmarł rano. Więc dla nich, panowie, żeby wam było gładko tam w niebie.
Było tyle podbiegów, chyba dziesięć razy więcej niż na zimowym.
To nie było zwykłe bieganie, to było bieganie po górach. To było naprawdę bardzo fajną sprawą.
Ten Runmageddon wydaje mi się bardziej górski niż myślenicki.
Tak naprawdę czułam się, jakbym cały czas biegła z kimś znajomym, pomimo tego, że moi gdzieś tam się odłączyli.
To jest taka odskocznia od codzienności, coś innego.
Miałem kryzysy dwa. Całe szczęście fajne są te przeszkody, kiedy wskaczesz do wody i wtedy złapałem trochę więcej siły i czułem, że mogę się dalej zbierać.
Wystartowałyśmy we trzy, we trzy, skończyłyśmy we trzy, we trzy. Trzeba współpracować.
To jest zajebista przeszkoda. To jest fajna, bo ona jest taka dziecięca.
Co się stało? Zimna woda była.
Ważne, że daliśmy radę i zajebiście będziemy się widzieć na następnym.
Cześć, cześć!
Ty, ale wolniej, człowieku!
Zajebiście.
Żeby sobie utrudnić, mam plecak i maskę. Żona pierwszy raz, ja trzeci.
Dawaj się mi mocno na rękach, dasz radę. Jest. Twardy jesteś.
Wystarczy spróbować raz i na pewno się nie skończy.
Jeszcze kawałeczek, no.
Tak.
Tak.
Było ciężko, ale za krótko.
Bardzo fajne parę godzin zabawy w błotku i wodzie i w dobrym towarzystwie.
Pierwszy Runmageddon, ale no nie spodziewałem się, naprawdę. Kurczę, jestem tak zaskoczony niektórymi przeszkodami.
Chłopaki?
Trzeba być twardy, bo nie miękki. No właśnie, no właśnie.
Jest zajebiście!
Brak słów. Po prostu ekstaza.
Najdłuższy biegowo.
Ale jest super. Naprawdę.
Ale ładne zawieszenie. Przy okazji spojrzałem, takie terenowe, wiesz, dobre, dobre.
Dla ludzi z charakterem, którzy potrafią wstać z łóżka, powiedzieć I can do it, przyjść i zrobić.
Ślub za trzy miesiące. I teraz do wesela się zagoi.
Zrobiłem dwa razy tą samą trasę. Jest to katorga, jest to męka, chodzi o to, żeby siebie pokonać, nie wiem dlaczego.
Super, super, super! Czym jest dla was? Śmiercią i narodzeniem się na nowo. Życiem. Życiem.